Shadow of the Erdtree nareszcie wyszło i From Software zgotowało nam gorące powitanie. Hej, ja nazywam się Jakub Lipowski i opowiem o swoich pierwszych wrażeniach z dodatku do Elden Ringa. Póki co zwiedziłem pierwszą lokację, pokonałem dwa pierwsze Legacy Dungeony oraz przeszedłem nieco lokacji Skadu Altus. W zasadzie mógłbym ograniczyć się do komentarza, że jeżeli komuś podobała się podstawowa wersja gry, to tutaj dostanie więcej tego samego z wszelkimi zaletami, jak i wadami. Czuję się, jakbym wrócił do Limgrave. From Software chyba chciało wywołać u nas wspomnienia, ponieważ powtarzają się niektóre motywy. Trudni przeciwnicy na start, których lepiej wyminąć, smok w jeziorze oraz masa żołnierzy lokalnego władcy. Jeżeli ktoś myślał, że postać na wysokim poziomie wystarczy do przejścia D L C, to jest w błędzie. Przeciwnicy biją naprawdę sporo i żeby temu zaradzić, trzeba poszukać specjalnych przedmiotów zwiększających siłę postaci w krainie cieni. Na ten moment ekwipunek, który znalazłem, nie robi specjalnego wrażenia. Na większą uwagę zasługują dwa popioły oraz dwie bronie, które można znaleźć w miarę szybko. Przyzwoicie spisuje się wielka katana w połączeniu z ulepszonym Lion's Claw oraz skrzydłami Crucible Knightów. Ciekawie prezentuje się lekki Greatsword Milady, ma całkiem interesujący moveset z pchnięciami, niskie wymagania i można na niego założyć dobre popioły, chociażby wcześniej przywołane skrzydła czy też błyskawice z podstawki. Te drugie spiszą się o tyle dobrze, że w krainie cieni ciągle pada. Ja gram postacią pod siłę i wiarę, więc pobawiłem się też dostępnymi cudami. Niestety wypadają słabo albo przeciętnie. Niewiele gorzej prezentują się nowe wielkie garnki. Miejscami twórcy ustawili przeciwników tak, aby zachęcić gracza do rzutu, ale te zadają niezbyt wysokie obrażenia. Być może źle szukałem, ale w startowej lokacji znalazłem tylko dwa zestawy pancerza, przy czym jeden jest bardzo ciężki, a na dodatek nie trafiłem na żadną tarczę poza tą, która wypada z żołnierzy Mesmera. Oby później zmieniło się to na plus. Jeżeli już coś znajdziemy, to ulepszanie broni będzie dużo łatwiejsze niż wcześniej. Kamieni kowalskich wszelkiego poziomu wypada całkiem sporo i można znaleźć zestawy po nawet osiem sztuk. Opłaca się polować na smoki, bo z nich wypadają materiały ulepszające bronie na maksymalne poziomy. W ogóle From Software na pewno należy pochwalić za jeszcze kilka rzeczy. Przede wszystkim projekt mapy robi wrażenie. Nie trafiłem jeszcze do lokacji na poziomie Stormveil czy też Leyndell, ale jest naprawdę dobrze. Szczególnie dobrze wypada otwieranie skrótów i nowa muzyka. Miejscami czuję się wręcz jak w moim ukochanym Bloodborne. W jednej sekcji miałem nawet flashbacki z koszmaru Mensisa. Także jeżeli ktoś gra w Dark Souls trzy i Bloodborne'a, to tutaj poczuje się jak w domu. Tu warto odnotować, że obietnice na temat wertykalności świata zostały dotrzymane. Niestety dalej mamy segmenty platformowe polegające na spadaniu. Pod kątem powierzchni mapa nie robi wielkiego wrażenia, ale ta wertykalność sprawia, że jest co zwiedzać, a w lokacjach znajduje się trochę sekretów do odnalezienia. Zwracajcie szczególną uwagę na windy, bo czasem warto pojechać na górę. Natomiast słyszałem też krytyczne komentarze, że znowu jeździmy na koniu przez duże płacie terenu i nic się nie dzieje. No ale czym byłby dodatek do Souls-like'a bez nowych przeciwników? Tych jest trochę, wciąż zdarzają się Reskiny i są wrzuceni ci sami przeciwnicy co w podstawce, ale na ten moment specjalnie mnie to nie razi. Nowe stwory w połączeniu ze starszymi stawiają całkiem przyjemne wyzwanie. Chwila nieuwagi, można nas dalej doprowadzić do śmierci. A śmierci będzie całkiem sporo, ponieważ dwaj pierwsi bossowie są całkiem trudni. Rellana w pewnym stopniu to jest Pontiff dwa zero i bardzo mocno przypomina bossów z Dark Souls trzy. Jedna z najfajniejszych walk, jaka była w Eldenie. Znacznie gorzej wypada tańczący lew. Walka jest naprawdę klimatyczna, a design wypada świetnie. Gorzej z gameplayem. Z jakiegoś powodu From Software nie wyciągnęło lekcji z podstawki. Bossowie dalej napieprzają obszarówkami jak szaleni, co zmusza do uników lub używania tarczy. Dodatkowo kamera dalej lubi nas sabotować. Jeżeli macie problem z lwem, to przestańcie się na nim lokować. To jest akurat moment, w którym go zabiłem i kamera robi brrr. Na minus jest też rozmiar areny. Jest ona za wąska i łatwo utknąć w rogu.
Git good, noobie, sam się tam władowałeś.
Tak, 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 wiem. Nie zapomnijcie mnie jeszcze powyzywać za to, że jestem nubem używającym Blasphemous Blade'a. W każdym razie ponarzekajmy jeszcze, bo są tutaj poważniejsze problemy. Ja wiem, że From Software ma swoje własne podejście do tworzenia gier, ale mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Nie możemy ich dalej usprawiedliwiać, że no bo oni tak robią. Questline'y dalej są questline'ami z Elden Ringa. W ramach aktualizacji nie mamy żadnego dziennika. Postacie dalej nie mówią, gdzie idą, a na dodatek pojawiły się wybory w dialogach. Nie mam bladego pojęcia, co robią i na jakiej podstawie miałem dokonać wyboru. Miłego grania bez solucji. Nie mogę się też pozbyć wrażenia taniości. Wejście do D L C odbywa się w ten sposób, że obok kokonu stoi Leda, coś tam gada, my dotykamy ręki i pyk, jesteśmy w nowej lokacji. W Dark Souls trzy mieliśmy chociaż cutscenkę z Galem, a w Bloodborne zamek Dalu. Tutaj tego zabrakło. Jedyny przerywnik, jaki do tej pory widziałem, to był ten z początku walki z lwem. Ja rozumiem, że otwarte światy potrzebują masy kontentu. Nie mam problemu z tym, że odbywają się pewne reskiny czy recykling przeciwników. To jest utrzymane na w miarę przyzwoitym poziomie, przynajmniej na ten moment. Ale po jaką cholerę znowu dostaliśmy magma wyrma w małej jaskini? Dlaczego na kolejnym trującym bagnie jest nowy Tree Spirit? From Software powieliło dosłownie te same błędy, które pojawiały się już w zarzutach do podstawki. Lore dalej poznajemy poprzez opisy przedmiotów, designy oraz niejasne wypowiedzi postaci. W pewnym momencie trafiłem nawet na istotne dla fabuły zdarzenie i zostało mi ono zakomunikowane efektami cząsteczkowymi, dźwiękiem oraz dwoma komunikatami na ekranie. To trochę tak, jakbyśmy po walce z Radahnem zamiast cutscenki dostali efekt komety na niebie i komunikat: o, w Limgrave pojawiła się dziura, masz znacznik na mapie, idź tam. Dlaczego to nie mogło zostać pokazane chociażby w ramach cutscenki wchodzenia do jakiejś lokacji, cokolwiek? No słabo, po prostu słabo.
Na domiar złego gracze narzekają na problemy z płynnością. Znowu. Ja tam problemu zbytnio nie odczuwam, tylko ja mam stosunkowo mocnego kompa. Ja gram na ultra w dwa K, co prawda bez ray tracingu, ale nagrywam to O B S-em. Ja do tej pory miałem jedynie dwa spadki klatek, jeden w walce z lwem z sześćdziesięciu do pięćdziesięciu trzech oraz przy wcześniej wspomnianym evencie zleciały aż do trzydziestu i to się utrzymywało na kilka sekund. Miejscami mam wrażenie, jakby obraz rzeczywiście się wieszał, ale nie mierzyłem frame time'ów. Inni marudzą na stuttery, szczególnie w trakcie walk z bossami. Dodatkowo niektóre elementy lubią się doczytać z opóźnieniem. Tu na ekranie macie przykład z trawą w pierwszej lokacji. To jakbym podsumował swoje pierwsze wrażenia, powtórzę to, co mówiłem na początku. Jeżeli komuś podobała się podstawowa wersja Elden Ringa, to tutaj dostanie więcej tego samego z wszelkimi zaletami, jak i wadami. Dziękuję za uwagę, ja nazywam się Jakub Lipowski, a to były pierwsze wrażenia w ramach kanału Piksel i kropka.